Przeskoczę, bo wspomniałeś na samym początku o tym, że przez długi czas nie musiałeś korzystać z farmakologii, co sugerowało, że w danym momencie korzystasz, i o tych czynnikach środowiskowych, czyli wcześniej jak mieszkałeś na wsi, miałeś bardzo dużo aktywności, zakładam, że to w jakiś sposób tłumiło to ADHD, ze względu na to, że tą swoją energię pożytkowałeś na coś innego.
Dokładnie tak.
Można tak to przyjmować.
Nie powiedziałbym, że tłumiło, ale te cechy na zewnątrz nie były dostrzegalne, no bo ja w sobie jakby i tak cały czas przeżywałem, nie? Jako nastolatek, czy tam właśnie nawet jako dziecko, kładłem się do łóżka i przez godzinę czasu leżałem. I nie mogłem zasnąć, bo mój umysł pracował. I no jakby wtedy nie wiedziałem, że to może być związane z ADHD i tak dalej. Więc to był taki, co wspominam, bardzo trudny obszar, nie? Bo ja to chciałem zasnąć, nie mogłem i tak dalej, i tak dalej. I te osoby z ADHD też bardzo często wspominają, że właśnie te problemy ze snem występują, nie?
No to jest straszne. Jeszcze jak dopuścimy właśnie za dużo myśli i robi się kołowrót, to ja sam na to cierpię i kładąc się o 22:30, potem zerkam na zegarek, już tam kręcąc się, że jest po północy, a ja dalej nie śpię.